Cześć, tu George, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie, a raczej przejdziemy pierwszy rozdział w Akashic Ruins, który odblokowaliśmy ostatnio za rozdział 11. A więc co my tu mamy? Na początku jest rozmowa Akashic, Clint, znowu Akashic, Alucard, Tigreal. Jest jakaś mapa, punkty, klucze. No dobra. Tu jakiś przeciwnik do pokonania. Aha, czyli to jest ten różowy ogień. Dobra. A i mam jeszcze dla Was nowość, mianowicie Freya na dwóch czerwonych gwiazdkach. To już kolejna nasza postać. Dwuczerwonogwiazdkowa. Także świetnie. A więc zaczynajmy i walczmy z łucznikiem. To od razu przewinęło? A to ci dopiero? No dobra, niech będzie. Ale żeby przejść, to i tak trzeba pokonać tego przeciwnika. Co to było? Monety jakieś? O, bilet! Chyba tam też był bilet i monety. Ale to aż trzy różowe, fioletowego ognia nam zabierze. No już Wiktorii? Nie da się tego jakoś zmienić w ustawieniach? Dobra, sprawdzi się. Zanim klikniemy battle, to zobaczę. Jest! Nie musimy bitew skipować, możemy odznaczyć. Halo, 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 halo. No, dobra. Idą na bitwę. Selena Van Van tu coś robi z żołnierzem. Z łucznikiem? Nie, to był chyba żołnierz. Ale mniejsza o to. Ważne, że go pokonała. Został tylko jeden łucznik, który za bardzo nic nie zrobił. Dobra, wygrana. Nie będę zużywał tego fioletowego ognia na tego przeciwnika, bo mogę podejść od tyłu. O, mamy klucz. Chyba to jest klucz do tych drzwi. Bo żółty klucz i żółte drzwi. Tak, to klucz do tych drzwi. Dobra, trzeba pokonać i tak tego przeciwnika, żeby iść dalej w ogóle. A więc lecimy z kolejnym przeciwnikiem. Ale nie powinno trwać to jakoś długo. <laughs> No właśnie, bo już się walka skończyła nawet. <laughs> Nie była to jakaś długa walka, no ale... Zwój tu jakiś mamy. A to co? Postaci do wypożyczenia. My chyba weźmiemy Aurorę. Dobra, gdzie jest ten żółty klucz? Żółty klucz jest tu.
O dobra, to jest plus 3. O dobra, dobra, bo jak zużyjemy tu 3, to tu będziemy mieli kolejne plus 3 na tego kolejnego bossa. Także nie powinno być trudno. Dobra. No już prawie wszyscy pokonani, no już po walce. Znowu Freya się pokazuje, że jestem. Teraz się będzie pokazywać, bo jest dwuczerwonogwiazdkowa. Więc się nie dziwię. Loading, loading, loading machine. <laughs> Dobra, jest tu jakiś bilet. A tu co jest? Diamenty. Dobra i to. Lecimy! Chociaż nie wiem, czy nie lepiej pokonać tamtego przeciwnika, bo może nie być wtedy 100%. Wrócimy się do tamtego przeciwnika, bo i tak nam chyba starczy. Chociaż nie wiem. Sprawdzimy. Pan Van użyła ulta, Gorda nie ma. Ta Van Van to jednak coś robi. Ale i tak Freya się pokazuje, że jest MVP. No dobra. Bilecik. To jest potrzebne? Wątpię. Trzeba chyba robić tego. No, trzeba, bo inaczej nie da przejść. 3, 5 to 8. Aha, haczyk. To jest tylko teraz... Trzeba będzie iść tam po więcej punktów. No. Jednak chyba dobrze, że nie zużywaliśmy tego punkta. Może się nam coś przyda. Ale ta Van Van? Dwóch ultów w jednej grze. Ho, ho, Selena się pierwszy raz zamieniła i jest MVP. No proszę, proszę. Jednak ta Selena to coś potrafi, no. Nowość. Dobra, bilecik i mamy klucz. Tak, tu jest plus 3 i same skrzynki, dobra. To w taki sposób to się uda. Czyli mamy pokonać tamtych przeciwników. Dobra, rozumiem już. Pokonam ich na wszelki wypadek, bo później mi nie zaliczy, że jest 100%. O, bilet tu jakiś nawet. I epicki ekwipunek. Może być, czemu nie? Wracam. Jest, to. Jeszcze musimy iść po tamto. Po nasz fioletowy ogień. Dobra, i teraz idziemy na przeciwnika. Jak ten Tigreal w ogóle biegnie, dobra. Ciekawe, czy w drugim rozdziale będziemy jakąś inną postacią chodzili. Może tak, może nie. Sprawdzi się.
Co to za Selena przyspieszyła? Coś tej Seleny ciekawe. O, Saber MVP, nowość. Idziemy tu. No, długą drogę ma do pokonania ten Tigreal. No ale cóż. Dobra. Selena coś... To kiedy ona się zamienia w stworę, jak nie ultem? No ciekawe. To jest, nie powiem. No. Myślałem, że ultem. Ale jak widać nie ultem. To jest trochę mocniejszy ten przeciwnik. No już wyrósł trochę. Się podwyższył w mocy, ale i tak mamy 80 tysięcy, a on 30. Więc mamy o 30 więcej. Angela pokonana. Gord też pokonany. Estes też. Tamten ktoś, kto tam był też. I Aurora też. O, Selena się wkurzyła. <laughs> Ale i tak Freya była MVP. Chapter complete! Zbierzemy skrzynki i mamy skompletowany. Frost Moonlight! Przedmiot. To założymy sobie go. Jeszcze tylko weźmiemy te skrzynki. Tu, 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 tu. O. Confirm! Dobra. Chciałam mieć 12 skrzynek tych i 3 tych. O. Dobra, complete. Co teraz zrobić w tym momencie? Może w postaciach coś? O matko, czemu one wszystkie się świecą? Chyba jednak damy do Frey, chociaż nie wiem, czy do Van Van, może lepiej do Van Van. Bo te Saber i Freya tacy mocne. Equip! Fajnie. A Saber i tak coś chce, no patrzcie się na niego. Nie, może lepiej zamiast Amaterasu to Selena? I później dopiero Hayabusa. A później Amaterasu? No nareszcie się przestali upierać. Dobra. Mamy coś? Nie mamy. A szkoda. Bo by było. 3 bilety? Dobra, szkoda. No co zrobić? A więc pamiętajcie, 100 łapek w górę, w sumie pod moimi filmami, a będzie trzecia gra na moim kanale. Nie zapomnijcie też zostawić czerwonego przycisku subskrybuj tam na dole. Pa, pa!